Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Gracjan Roztocki. Pozdrowienia dla Piaskownicy RP. Piaskownica fajna jest, piaskownica jest ok. Piaskownica do zabawy, do gry w GTA 5. Jeśli masz chęć, to graj w GTA 5. W piaskownicy, w piaskownicy, fajnie gra się w piaskownicy RP. La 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 la. Patison i Sky są właścicielami, a Chińczyk Chinol to administrator. On pilnuje porządku bez wyjątku, a Verdino sponsoruje, bo dobrze prosperuje. Piaskownica fajna jest, piaskownica jest okej. Piaskownica do zabawy, do gry w GTA 5. Jeśli masz chęć, to graj w GTA 5. W piaskownicy, w piaskownicy, fajnie gra się w piaskownicy RP. La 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 la. Piaskownica fajna jest, piaskownica jest okej. Piaskownica do zabawy, do gry w GTA 5. Jeśli masz chęć, to graj w GTA 5. W piaskownicy, w piaskownicy, fajnie gra się w piaskownicy RP. Dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć!